No i witam was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku tej miniserii, podkreślam, siły specjalne, bo moi drodzy, dzisiaj w planach naprawdę konkretne zadania, a my jako żołnierze oddamy z siebie sto procent dla pięknej Ameryki. Więc mój drogi widzu, łapa w górę, sub. Dzisiaj przechodzimy również do wojsk zmechanizowanych, z tego co słyszałem, tak można powiedzieć, bo byliście bardzo zainteresowani tą miniserią. No i zobaczymy, czy ona się utrzyma. Widzowie, jeżeli teraz nie będzie tu trzech tysięcy łap, no to jest to ostatni odcinek z tej miniserii. Muszę zobaczyć, że wam ona się podoba, czy że wolicie ją, czy bardziej horror. Można napisać w komentarzu, a ja już zaczynam, gość. I jest tutaj bandaż, czyli nasz człowiek, który trzyma nas przy życiu. Jak bandaż, jak sytuacja wygląda? Co, co, gdzie jest w ogóle Hawkeye?
To jest...
Drugi dzień już go nie ma na jednostce.
No to chyba raczej nie do mnie pytanie. Czekaj.
Dawaj, ruszaj za mną. Mamy kilka rzeczy do zrobienia. Co z młodym?
No, też dobre pytanie.
O, dzień dobry.
O, dzień dobry.
O, co to?
A pan kim jest?
Z kim tutaj, z kim tutaj mogę rozmawiać? Yy, dowodzącym?
Torm, dowodzę grupą D.
Dobrze. Porozmawiać na osobności?
No, myślę, że możemy. To zapraszam do góry w takim razie. Wyjdziemy na dwór.
Dobrze.
Poczekam na dole.
Prowadź.
Nie, chodź, chodź z nami, bandaż.
Ja.
Okej, widzowie, co ten gość chce i kim on jest? Czyżby chciał on rozwiązać naszą ekipę? No, miejmy nadzieję, że nie. Widzowie, zaczynamy również w nocy.
Dzień dobry, witam z tej strony Michael Ferrero. Jestem e, agentem, e, jestem właściwie prawą ręką do spraw bezpieczeństwa pana prezydenta Los Santos.
Okej.
Uuu.
No i co taka szycha robi w takim miejscu jak, no, baza wojskowa? Bo coś, coś jednak gdzieś mi dzwoni, ale nie wiem w którym kościele. To tak do rzeczy.
Sobie w bawełnę, bo nie ma po co. Za paręnaście godzin jest pewne spotkanie. Spotkanie prezydenta Los Santos z y, ambasadorem Kanady, nowo wybranym ambasadorem Kanady, a jak przypominam, Kanada ma nie za dobre stosunki międzynarodowe z nami.
Mhm.
Jakby istnieje duże zagrożenie, że będzie tam zamach. Zamach bombowy, zamach na naszego prezydenta.
Okej. Okej. I czyli równie dobrze podejrzewacie tego ambasadora nowego?
Możliwe, ale nie, to nie będzie dokładnie on.
Okej. Dobrze, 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 dobrze. E, czyli mam uzbroić chłopaków?
Na spotkaniu broń.
Y mhm.
Może wasza grupa zost- mhm.
No proszę mówić, proszę mówić.
Wasza grupa została wybrana do za- zainterweniowania w tym.
Okej, czyli jak rozumiem, to widzimy się o piętnastej rano. Kiedy jest dokładnie to spotkanie? Czyli o której jest to spotkanie? O której?
dziesiąta trzydzieści. Stawcie się piętnaście minut przed yy, w garniturach.
Mhm. <laughs> Ale skąd my weźmiemy garnitury?
Właśnie.
Oto już moje biuro zadbało. Stawcie się do dowódcy jednostki.
Dobrze, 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 dobrze. Musimy pogadać też z naszym dowódcą, on wie o wszystkim.
Byłem z nim na briefingu. Yy, wszystko wiem.
Dobrze, w takim razie dziękuję panu bardzo za informację bezpośrednio do mnie. No i co, no, miłej nocy życzę.
Dziękuję. Również jutro się zobaczymy.
Tak jest, mam nadzieję.
Okej.
Okej, widzowie, czyli obrona prezydenta SecuroServ. Jeszcze zobaczmy, kurczę, no, zagadajmy z bandażem. Ej, słuchaj stary, nie wiem jak ty, ale Coś dziwna akcja. Mamy wejść tam w garniturach bez naszego sprzętu całego? Równie do...
Nie wiem.
Słuchaj, równie dobrze będziemy musieli zmienić też broń. Poczekaj, mam to.
Chłopców tyłki z nas robią czas. Nie, nie podoba mi się totalnie ta akcja. Strasznie mi to śmierdzi. Jeszcze nie pasuje totalnie do naszej grupy. Mieliśmy tak super notowania. No dobra, no może i parę akcji się nie udało, ale no kurde, my nie jesteśmy ludźmi w garniturach z jakąś, nie wiem, puka pukaweczką małą schowaną.
Mm. Ale służba specjalna to służba specjalna. Jesteśmy do specjalnych zadań, to jest jak najbardziej. Słuchaj, Colt na wyposażeniu oraz M P pięć, tak tam wejdziemy jutro.
Hmm? Dobra, nie ma problemu.
I wszystko będziemy pod garniakiem trzymać. M P pięć ma składaną kolbę, więc będzie idealne.
To jeszcze upchać tam apteczkę, tak dalej.
Dobry.
Tam.
O, witam panowie.
O, generale!
O!
Tak, przyprowadziłem wam waszą zgubę tutaj.
Chwila, chwila, Hawkeye?
Witam, dowódco.
Co?
Gdzieś ty się podziewał?
Gdzie tu?
Zostałem przydzielony do jednej jednostki.
O, rozumiem, że dobrze ich wsparłeś.
Potrzebowali snajpera. Zgadza się. Misja została wykonana.
Jak się spisał, generale?
Bardzo dobrze, powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem i oby tak dalej.
Gratuluję ci również.
Gratuluję.
Tylko od razu ci mówię tak, działałeś w terenie, to teraz polecimy do miejskiej dżungli. Wskakujesz jutro w garniak o dziesiątej i generał wie już o, o planie SecuroServe.
Tak, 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 tak.
Okej.
Słyszałem właśnie o tym.
SecuroServe do nas uderzyło, będziemy musieli coś działać. Wiesz, nie znam detali sprawy, ale może być naprawdę grubo.
Tak jest.
No to co?
A, w międzyczasie, panowie.
Mhm. Tak?
Hmm?
Dwa dni minęły, tak jak się umawialiśmy. Wypełniliście wszystkie misje, no, niektóre z poślizgiem, niektóre nie. I dzisiaj e, dzięki temu będzie dzień ostateczny, dzień osądu, w którym dowiecie się, czy, was, czy wasz oddział zostaje, czy go rozwiązujemy ostatecznie.
Okej, widzowie, czyli dzisiejszy odcinek zadecyduje, czy seria będzie, czy jej nie będzie, więc łapkujcie, róbcie kurcze wyświetlenia, piszcie komentarze i no we will see, czy się ona utrzyma, no ale miejmy nadzieję, no bo generał nas lubi. No okej, no dobra, w takim razie damy z siebie wszystko jak zawsze. A co z młodym?
Dobrze, w takim razie wracać do obowiązków. Młody, młody jest na urlopie.
Urlopie?
Tak, musicie sobie sami poradzić.
Cholera.
No to se wybrał termin.
Ta. No dobra, damy radę we trzech.
Odmaszerować.
Tak jest. Panowie, zajmijcie swoje miejsce w kwaterach, ja idę jeszcze coś załatwić. Yy, Hawkeye, M P pięć i pistolet.
Tak jest.
Dobra, do zobaczenia rano. No i moi drodzy, nowy dzień i nowy ja. Boże święty, ta postać nie wygląda totalnie jak wygląda zawsze. Oni tu siedzą jak siedzieli. <laughs> Ale nieważne, moi drodzy, bo zobaczcie, co na nas czeka. Tajny wóz opancerzony Landstalker, który jest podobno w stanie wy- przetrwać wybuch. My pod sobą mamy kamizelki lekkie, płytowe. O Boże, patrzcie, jak Hawkeye wygląda. Jezusie święty, powiedzielibyście, że to nasz snajper?
Wow. I tak wygląda bandaż w garniturze.
Wyglądam jak debil.
Ta, wszyscy wyglądamy jak debile.
Nie podoba mi się to.
Spocznij! Zaraz wyjeżdżamy.
Do niego to pasuje strasznie.
Tak jest, panie dowódco.
Macie M P pięć? Wszyscy pod sobą?
Jest, jest.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak jest.
Załadujcie ją. W razie czego nie bójcie się otworzyć ognia. Jeżeli wam dam cynk, swoją drogą macie system operacyjny w uchu? A dokładnie po prostu pluskwę?
Tak.
No.
Przez nią będziemy się kontakto... Przez nią będziemy się kontaktować na akcji. Bądź gestami, ale to jeszcze uzgodnimy, jak dojdziemy do Białego Domu, prawda? Więc widzowie, komu w drogę, temu czas, a nam czas bardzo dzisiaj dobrze sprzyja, więc powinniśmy jak normalnie, lecąc bokiem, lecieć na miejsce umówionego spotkania.
Tak jest, panie dowódco.
Okej, moi drodzy, no i urząd, A K A ambasada, dzisiaj akurat zamknięty, bo, bo jak mogliście sami usłyszeć wczoraj, to jesteśmy tutaj w ramach programu SecuroServ, czyli Secret Service. Jesteśmy po prostu ochroniarzami aktualnie prezydenta, co jest naprawdę mocną posadką, widzowie, z sił specjalnych do ochrony, wiecie, głowy państwa. Naprawdę mega dobre. O, jest ten gościu, pogadajmy z nim.
Sztorm?
Tak.
Zapraszam za mną, weź swoją grupę.
Dobrze, panowie, podejdźcie tutaj do schodów bardziej. O, już wchodzicie elegancko. O, co on wziął, widzowie? Boże! Okej, proszę cię, zostaw to.
Miałem to odstawić tutaj, polecenie od generała.
Tak? Co to jest?
Tak jest.
Myślałem, że to twoja broń.
O, witamy.
To jest broń na wszelki wypadek.
Drugiego kalibru?
Zostaw ją na akcji.
Tak jest.
Zostałem poinformowany o tym.
No to w takim razie spill the tea, co się dzieje?
Mamy zamachowca kanadyjskiego. Je, to jest jeden z doradców. Jest przebrany jak doradców y, ambasadora.
A w takim razie co z prawdziwym ambasadorem? Gdzie jego licencja, legitymacja ambasadora? Gdzie jego ubiór i, i wszystko? Co, uważa pan, że ukradł pan ten drugi tożsamość i chce się tutaj jakoś wkraść?
Jest, po, jest podstawiony.
Brzmi jak słaby film.
Okej. Okay. Ale słuchaj, a co jeżeli ambasador Kanady w tej chwili jest gdzieś przetrzymywany, a gość, który go porwał, właśnie jedzie tutaj z jakąś przesyłką na naszego prezydenta?
Zrozumiałem, możemy wchodzić. Przyjął. Zapraszam panowie.
Tak, dobra.
Brzmi ciekawy.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Oj, widzowie, salut do prezydenta.
Witam, panie prezydencie.
Salut, prezydencie.
Czołem, panie prezydencie.
Witam.
Dobrze, więc tak, proszę się rozgościć, czekając na pana ambasadora Kanady Jonathana Crooksa.
Tak jest. Prezydent jest poinformowany o całej sytuacji?
Y, tak, tak, tak. Y, to między innymi on się właśnie o tym dowiedział. Nasze biuro to przechwyciło.
Dobrze, jakieś gesty, które muszę wychwycić? Coś podejrzanego bardzo, myśli pan?
Tak, y, może podstawić y, swoją walizkę. Czarna mała walizka.
Przyjdzie z walizką, dobra. Tyle, tyle chciałem wiedzieć. Panowie, rozstawimy się. Ja zajmę prawy kąt, bandaż prawy ode mnie i Hawkeye, ty staniesz centralnie obok prezydenta po prawej stronie. Okej, widzowie, zobaczcie, jaki robimy mikromanagement tutaj. Zarządzamy tak naszą ekipą. No i co? Patrzcie, co zrobię. Biorę pistolet.
Daję animację i trochę to gównianie wygląda, więc dam inną. I teraz wygląda to idealnie. Zobaczcie, że mam pistolet za sobą wyciągnięty. Nie widać go. Chłopaki, myślę, że kurczę... Coś, co bandaż mówi? Co tam bandaż? Słyszałeś?
Sprawdzałem coś, sprawdzałem coś tylko, spokojnie.
Okej, okej. Ale jesteśmy, widzowie, bardzo mocno przygotowani i czekamy tylko na to, aż wejdzie ten gość. Potencjalny. Cholera, jemu wystaje broń, widzowie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ja, jak zacznie się wszystko, przełączę wam na bodycama, bo też oczywiście go ze sobą mamy. Ale patrzcie to. Ta broń jest ukryta perfekcyjnie. Dobra, dawajcie. Oho, widzowie. Chyba spotkania czas nadszedł.
Dzień dobry, witam. Y,
Czy który? Jest mi bardzo miło, że pański rząd wspierał nasz kraj na każdym kroku.
Również jest miło, panie prezydencie. Y, Przyszedłem właśnie z papierami y, o porozumienie w ramach umowy wojskowej, na której się dogadywaliśmy.
Okej.
Że może mi pan to przynieść, a jeszcze omówię aspekty naszej rozmowy, która będzie, myślę, że dość owocna i dobra.
Okej, widzowie, dobra, będziemy musieli go zatrzymać i zobaczyć, co jest w tej walizce.
Chciałbym też omówić współpracę bilateralną, która jest naprawdę ważna dla nas.
Chwileczkę. Mógłbym spojrzeć do środka?
E, To konieczne?
Ja, jak najbardziej.
Myślę, że nie ma takiej potrzeby, proszę pana. Bądźmy profesjonalni.
Proszę po... po...
Mam tutaj papiery, ważne papiery, na które człowiek taki jak pan nie może spojrzeć. To jest specjalnie do rąk prezydenta.
Chciałbym zobaczyć tylko zawartość, nie czytać papierologię.
Pana, nie ma, nie ma tutaj czasu na zawartość.
Okej, widzowie, daję cynk, daję cynk bandażowi.
Ja tutaj przyszedłem podpisać papiery, a nie rozmawiać z ludźmi, yy, którzy nie są do tego kompetentni. Rozumie pan?
Um, proszę pana, prosiłbym jednak o to, żeby pokazać mi zawartość walizki.
Panie prezydencie, nie na to się umawialiśmy.
Ale ma pan z tym jakiś opór?
Oczywiście, że mam.
Panie prezydencie, proszę powoli.
<laughs> A dla, z jakiej, z jak, dlaczego? Dlaczego ma pan opór?
Mam opór taki z uwagi na to, że zostało mi przekazane, że teczka ta ma dojść prosto do prezydenta.
Proszę, proszę pokazać zawartość walizki, ale spokojnie.
Bez żadnych pośredników. Nie mogę panu pokazać zawartości.
Okej, proszę bardzo, proszę się zbliżyć. W takim razie. Okej, widzowie, wyciągnąłem pistolet.
Dobrze, panie prezydencie, oto pańska walizka.
Ej, stop!
Zbyt szybka reakcja, gnoju. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie! Wyciągnął pistolet, okej? Miał, miał, wal, miał w walizce pistolet.
Nic, nic komu nie jest?
Wszyscy wybiegać z pokoju! Wszyscy wybiegać z pokoju! Zost- Zabierajcie prezydenta! Proszę, proszę wyjść, panie prezydencie, proszę wyjść.
Nie, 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 zapraszam.
O cholera, widzowie, ale
Za mną, za mną.
Odeskortuję pana prezydenta.
skurczybyk! Ja pierdzielę, widzowie. Ale zrobił to przebiegle. Wyłączam bodycama. Widzisz to? Sprawne oko. Pistolet na zewnątrz, zestresował się, jak go zobaczył. Wiedział, że go przejrzeliśmy.
Wiem, że no, mógłbyś zostać naszym drugim snajperem, gdy nie ma Hawkeye'a. Idealnie tętnica.
Co, śmierć na miejscu?
No, obecnie jest ciałem, nic więcej.
Chociaż jestem ciekawy, czy to ten prawdziwy?
Prezydent odstawiony w bezpieczne miejsce. Zgłaszam wykonanie misji.
Świe świetnie, Hawkeye. Ja już zgłoszę do generała. Generale, misja wykonana poprawnie i wszystko w jak najlepszym ładzie i składzie. Yy, zamachowiec został rzeczywiście potwierdzony oraz przechwycony, zgon na miejscu, postrzał w Tętnicę szyjną. Prezydentowi nic nie dolega, jest bezpieczny. Dobra, zgłosiłem chłopaki na radiu. O, poczekamy chwilę na odpowiedź, ale...
A z nim? Co?
Co z nim?
Ja czy ktoś go weźmie?
Nie, słuchaj, to jest biały dom.
<laughs> A, zapomniałem.
Nasza robota się skończyła. Nie zapominajcie się, to wiecie, to... Takie coś. Od gościa było czuć, że się stresuje. Pot na rękach, wszystko.
Dzie- dziękuję panowie. Zajmę się
Tak, wezwijcie tu jakiegoś koronera, zaczyna śmierdzieć od niego.
pewnie. Żegnam.
O kurczę, widzowie, ale zimna krew. I teraz, widzowie, każdy edit to jest real Sigma, to jest real G, jakby tej serii, więc proszę bardzo. Wszystko po naszej myśli, moi drodzy. A więc udajemy się do bazy wojskowej, zdajmy raport osobiście. No i widzowie, wyruszyliśmy już w drogę do naszego generała. Jestem tutaj z Hawkeye'em. Gdzieś za nami jest bandaż. Bandaż jest przed nami akurat, jest już w tym hangarze, bo generał nas zwołał, chciał o czymś porozmawiać i widzowie, ten pojazd to jest M L R S, to jest samobieżna jakaś wyrzutnia rakiet. Co on tu robi? Myślałem, że my...
Gdzie my idziemy?
Kurczę, jeszcze bandaż mnie pytał to. No, stary, nie wiem, miałem się tu zjawić i my również w sumie, po co ty tu jesteś?
Nie no, no po sprzęt tu byłem, no to jest chyba normalne, no musiałem najpierw tutaj sobie pójść, e, zostawiłem go.
Nas generał, nas generał wołał, żebyśmy tutaj przyszli. Poza tym, co to jest za nowy szajs?
Ale
W sensie nowy, właśnie stary szajs. siedemdziesiąty rocznik jakiś.
mi się tam, mi się tam podoba, fajny.
To co to w ogóle jest? Jak się tym operuje?
No nie mów, żebyś się przejechał.
Poczekaj, sprawdzę, jak to wygląda. O!
Żebyś problemu za to nie miał.
Spokojnie. Okej, widzowie, co jest grane? Jakiś celownik porąbany. O cholera, generał.
<clears throat> Wsiadaj.
Wysiadam, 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 wysiadam.
Widzę, że już się rozgościłeś w nowej maszynce, co?
Witam mnie.
Witam, panie generale.
Eee, nie, sprawdzałem, sprawdzałem, generale. Czy wszystko działa?
Sprawdzałeś co konkretnie?
Pojazd, warunki techniczne.
Pojazd. No dobrze, w sumie to już należy do was, więc możesz sprawdzać ile chcesz, ile masz ochotę.
Nie masz farta.
Co to znaczy?
To znaczy, panowie, przed wami misja, która zadecyduje o tym, czy wstąpicie do jednostki sił zmechanizowanych, w których będziecie mieli dokładnie takie maszynki na własną użyteczność. Na wła-
Uuu, o widzowie, zarąbiście. Siły zmechanizowane, jara mnie to. Będą fajne takie pojazdy właśnie w serii teraz.
Panowie, wpłynęła do nas informacja, że wojska e, zbuntowane niepodległego miasta Los Santos tworzą, hmm, tworzą rebelię, która ma za zadanie zniszczyć e, wojsko nasze, wojsko Stanów Zjednoczonych.
Kurczę, rebelia? W Los Santos? Rebelia w Los Santos, generale?
Tak.
Co?
Dostaliśmy taką informację e, z, z powodu tego e, istnieje ryzyko, że wywołają zamieszki w naszym Los Santos, na co rozumiesz chyba, że nie możemy pozwolić, dlatego też musimy zniszczyć to w zarodku.
Ale... Mhm. Czy ten wróg jest silnie zbrojny? Jeszcze zapytam.
Oczywiście, mają dostęp do artylerii wojskowej.
Mm, super.
Okej, czyli po, poważna sprawa. W takim razie to może my ich stłamśmy tą artylerią. Czy takiego sprzętu mamy więcej?
Oczywiście, takiego sprzętu będziecie mieli pod dostatkiem.
Hmm. A nasz teatr działań operacyjnych?
No musicie polecieć na wyspę zwaną Red Desert, przegrupować się z naszymi oddziałami już się tam znajdującymi, którymi będziesz przewodził.
Ok. Mhm.
I co? I poskromić wszystkich e, rebeliantów, tak, separatystów.
Separatystów. No, generale, dla mnie sprawa dość nowa, nie ukrywam, nigdy nie dowodziłem artylerzystą, aczkolwiek możemy, możemy temu podołać.
To...
Zobaczymy, jak to wszystko będzie tam wyglądało. Pytanie, czy ci ludzie już na miejscu są po wstępnych walkach? Dobrze.
Tak, e, kontynuując, słuchaj, e, życie jest pełne, pełne nowych działań, a teraz działasz na własną kartę i na to, czy zasługujesz na bycie tutaj, tak? Tak jak twój, tak jak twój cały oddział.
Tak jest, damy z siebie znowu wszystko.
Dlatego liczę, że mnie nie zawiedziecie.
Tak, będziemy potrzebowali e, jednego transportowca pontonowego i żebyśmy zapakowali wóz na ponton i dopłyniemy tam do Red Desert.
Wszystko, wszystko dostaniecie na miejscu.
Dziękuję bardzo. W takim razie udajemy się w drogę. Kiedy mamy tam dotrzeć?
Czas operacyjny jedenaście godzin.
Tak jest. Okej, widzowie, więc co robimy teraz? Bierzemy to cacko. Chłopaki, dojedźcie za mną. Albo spróbujcie wsiąść. U, dobra, chłopaki.
Ja tylko odłożę moje rzeczy.
Dojedziesz, dojedziesz, bandaż. Patrzcie, widzowie, co to jest za bryka.
Ta, luz.
Ja pierdzielę, normalnie zrywa asfalt. Mamy karabin maszynowy, dostęp do karabinu maszynowego. Patrzcie to. Kurczę, nie mogę tu strzelić, bo tu jest za dużo obiektów militarnych, ale chcę to wyprowadzić na bagna, żebyśmy mogli załadować to na poduszkowiec transportowy i będziemy to wieźć, moi drodzy, na Red Deserta. No zarąbiście. Akurat nic, <laughs> nic nie leci, my zadupcamy przez lotnisko wozem. E, Hawkeye coś czuję, że wypierdzielą nas z roboty po tym, co zrobiliśmy.
Gdzie mam... Odbiór? Gdzie mam się udać?
Odbiór, spotkajmy się na bagnach i wypłyńmy już pontonem. Okej, widzowie, przygotujmy się do ładowania naszego ciężkiego sprzętu.
Ej.
No i moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie. Wóz już załadowany na poduszkowiec i tam, jeszcze się mapa nie wczytuje, wybaczcie, to jest fivem tylko, jest Red Desert, czyli nasze docelowe miejsce i widzowie tam też będziemy musieli się udać, więc już wypływają tu chłopaki, zobaczcie jak to wygląda, kurczę, zarąbiście. Przewozimy normalnie prawdziwy czołg na pontonie, no mega dobrze to wygląda. No ale widzowie, widzimy się już na miejscu. O, już dopływamy i tam ktoś na horyzoncie na nas czeka. My transportujemy kolejny wóz i będziemy gdzieś działać na terenie Czerwonej Wyspy. No i widzowie, z, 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 w ogóle weźmy go, rozładujmy. No i moi drodzy, wóz wyładowany i zobaczcie, kto tu na nas czeka. My jesteśmy, kurczę, już w pełnej gotowości, porozmawiajmy z tym człowiekiem. Dobry, dowódca grupy D, mam przejąć nad wami kontrolę i nad całym regionem walk.
Cześć, cześć, cześć. Bardzo dobrze, że już przyjechaliście. Naprawdę jest bardzo poważna sprawa. Musicie pojechać niedaleko bazy rebelii i musicie zrobić ostrzał artyleryjski. Wejść do wioski oraz pojmać rebelianta. Życzę wam powodzenia i żebyście wrócili cali i zdrowi.
Teraz to wszystko na...
Dobra, w takim razie Hawkeye, wsiadaj do wozu pancernego, a zabierzemy się z panem i pokaże nam pan resztę oddziału swojego, który tu stacjonuje.
Tak jest.
A ja?
A ty, bandaż, no co, czekasz na zaproszenie? Ładuj się tu. Cholera, widzowie, kurczę, te niebieskie berety, widzowie, teraz jesteśmy w grupie artylerzystów, będziemy nadupcać z wielkich dział Widzowie, ta pierdzielona Katiusza jest piękna, Boże święty, już chcę zobaczyć, jak y, dużo chłopa wali z niej ostrzał, bo y, to jest po prostu zarąbisty widok, e, <laughs> ale zaraz wam pokażemy pewnie zresztą to.
Nie, nie.
O, i widzowie, widzę wozy.
Podoba mi się ten strój nowy, fajny.
No tak, jak dostaniesz kulkę albo dostaniesz odłamkiem z granata, to umrzesz na pewno. Okej, tutaj macie miejsce przegrupowania, swój checkpoint.
Mhm.
Okej. Uhuhu. O, dużo sprzętu, dużo sprzętu. Pójdę się zapoznać z resztą. Powiadam swoich o zbiórce. Yy, chłopaki, moje zbiórka, ustawmy się w szeregu, wytłumaczymy plan działania.
Tak jest.
Dobra, widzowie, musimy kurczę zapanować nad tym, co tu się dzieje. Dużo bardzo sprzętu. Mamy wozy opancerzone, zwykłe A P C-ki, mamy tutaj te artyleryjskie.
Czołem?
Czołem, panowie, jestem z drużyny D i będziemy dzisiaj wami kierować.
Czołem.
Ja będę dokładnie.
Oczywiście.
Chłopaki, ustawcie się w szeregu. Ile łącznie mamy ludzi? Ile u was ludzi stacjonuje tutaj?
Na te wszystkie pojazdy są do wykorzystania na dzisiaj.
No.
To pełna nasza siła bojowa.
Mhm. Ile to będziemy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem pojazdów łącznie. W takim razie, panowie, plan działania jest taki. Czy macie informacje o jakichś celach strategicznych, które znajdują się w wiosce? Mają może pojazdy?
Tak jest.
Jakie?
Y, mają lekkie pojazdy opancerzone i moździerze. Plus broń lekka.
No okej, to może... Dobra, dobra, dobra. W takim razie z tego, co ja dostałem informację, możemy zająć do zgodną pozycję na górze. Bardzo, bardzo dobrą dla naszych ruchów i również tak zrobimy. Pojedziemy górą na współrzędne. Pytanie bardziej, czy preferujemy atak nocą, czy za dnia? Możemy również lekkim popołudniem.
Dowódco sugeruje noc. Będzie lepszy efekt.
Efekt zaskoczenia miałeś na myśli.
Tak jest.
<laughs> Dobra, widzowie, no to lecimy nocą. W takim razie, panowie, coś chcesz powiedzieć?
Nasze pojazdy mają... Nasze pojazdy mają e, termowizję, możemy zaatakować również noc.
Dobrze, panowie, dziękuję wam bardzo za te informacje. Wsiadajcie, utworzymy kolumnę zaraz i wyjedziemy. Ale zrobimy to za trzy godziny. Na razie muszę jeszcze przegadać z centralą. Generale, potrzebuję wszystkich dokładnych lokalizacji, a miejsc strategicznych na Black Desert i na, na tym punkcie. Dotarłem do checkpointu naszych ludzi, ale panuje tutaj lekka dezorientacja i dezinformacja. Potrzebuję pewnych, sprawdzonych miejsc i miejsca, w którym możemy oddać strzał. Okej, widzowie, dobra.
Przyjąłem, przesyłam na twój lokalizator.
No i będziemy zaraz to wszystko mieli, więc ja wpierdzielam się w nasz, bo on jest z Los Santos, <laughs> wóz. No i co? No i będziemy jechać, kurczę, z chłopakami. Ale to już nocą, na razie go przeparkuję. Okej, moi drodzy, stara misja, ale w trochę nowszym stylu, bo zobaczcie, dałem sygnał do utworzenia kolumny tutaj wojskowej. Będziemy jechać w kolumnie wojskowej, ja przełączyłem się aktualnie na operację K M A. I mogę wam teraz wystrzelić kilka pocisków, myślę, że nie będzie problemu. Zobaczcie, że mam, kurczę, zamontowany K M, więc też jesteśmy w stanie się obronić przed zwykłą piechotą, ale pokażę wam zaraz, yy, no, gdzie zmierzamy, tylko wyrównajmy kolumnę. Sztorm do reszty pojazdów zmechanizowanych, czy każdy z pojazdów znajduje się na częstotliwości?
Tak jest. Potwierdzam.
Potwierdzam.
Dobrze. Otwórzcie kolumnę, pojedziemy bardzo ciasnym szykiem. Pojadę jako pierwszy, yy, zajmiemy pozycję naszą na górach. Następnie z tych gór rozejrzymy się chwilę po okolicy i wystosujemy atak.
Przyjął.
Jest.
Jeżeli zabraliście również lampy, będą potrzebne do zmiany pomiarów oraz y, przy załadunku amunicji, więc na pewno też będziemy musieli rozstawić lampy w miejscu naszego planowanego ataku artyleryjskiego.
Panie dowódco, rozstawię wszystkie lampy.
Okej, widzowie, po co lampy zapytacie? Zdradzicie się, powiecie. A ja wam powiem, że takiego efektu bez lamp to się nie da cholera oglądnąć. Plus y, chłopaki muszą wiedzieć, gdzie przeładowywać, wiecie, a tam co ja będę gadał. Jedziemy, jedziemy na pozycję, moi drodzy. Nie ma co się po prostu opierdzielać. Jesteśmy w bardzo dogodnej dla nas pozycji. Okej, moi drodzy, podjeżdżamy pod wioskę, no i zaraz ją pewnie będziecie tutaj widzieli, bo to są koordynaty, które ja dostałem od naszego generała, żeby zająć tutaj pozycję do potencjalnego ostrzału artyleryjskiego. Moi drodzy, i ta droga jest perfekcyjna z tego, co ja widzę. I poczekajcie, gdzieś tutaj powinna być ta wiocha. Jest tam naprzeciwko nas chyba, zobaczcie. Moi mili, moi drodzy, widzowie. Jak zjedziemy jeszcze trochę z tej góry, będziemy mieli idealną wręcz pozycję. Plan jest taki, zjeżdżamy jeszcze chwileczkę z tej góry i nawet chyba nie będzie potrzeby. Dobrze, zjeżdżamy z terenu góry, pojedziemy trochę po górach. Okej, widzowie, powiedziałem masło maślane na komunikatorze, ale chodziło mi o to, że po prostu schodzimy z terenu górskiej drogi i wchodzimy w dzikie góry. Patrzcie, to jest to miasteczko. O cholera, ale będziemy mieli teraz pozycję idealną. Ten nocny atak ich zmiecie z planszy. Wszyscy ustawcie się w szyku, odstęp pięć metrów od następnego pojazdu. Wycentrujcie. I widzowie, ja wyjdę i będę nimi kierował. Patrzcie, to tam jakieś pojazdy. Pojazd wroga najprawdopodobniej w centrum. E, naj... Jest bardzo nikła szansa, że nas zauważy, więc... A, widzę, że już rozstawiliście lampy. Czyli działamy po prostu na kozaka. Wszyscy ustawcie się i przygotujcie amunicję. Okej, widzowie, ja wam wyłączę jeszcze nokto. Zobaczcie, jak to wygląda, cholera. Jak to wszystko huknie. Jeszcze wezmę snajperkę, kurczę. Moi drodzy, o cholera, dwa A P C-ki. Dwa A P C-ki. Musimy machnąć gdzieś tam. Tam ktoś chodził. Cholera, tam ktoś chodził, moi drodzy. Jak to huknie. Oj, to nie ma zmiłuj. Przygotować się. I widzowie, wchodzimy. I zaraz też damy sygnał do strzału. Dajcie, patrzcie to. Patrzcie to, gdzie się ustawię. Na opuszczenie mojego salutu będzie strzał. A więc widzowie, trzy, dwa, jeden, ognia! Patrzcie to, co się dzieje, jak to leci tam, cholera! Powtórzyć salwę! Stop! I patrzcie to, znowu robimy to samo. Ognia! Jak to zarąbiście, widzowie, wygląda! Wszystko tam dostaje, aż... Widzowie, odpalam nokto.
Stop salwa! Przeładujcie! Ja pierdzielę, widzowie, nie ma co zbierać chyba. Tam chyba nie ma co. Patrzcie te A P C, patrzcie te A P C-ki, widzicie? Ja pierdzielę, totalnie nic. O cholera, jest masakra. Wsiadam ja i też oddam swoją salwę. Z chłopakami. Przerąbane to, widzowie. Załadowani na sygnał radiowy. Na sygnał ognia. Trzy, dwa, jeden, ognia! O cholera, widzowie. Oddaję ostrzał. Patrzcie to. Ja pierdzielę. Ale wybuchy w mieście. Jak to wszystko wygląda? Strzelać tylko na sygnał ognia. Pojazd! Pojazd się kieruje. Namierzcie. Trzy, dwa, jeden. Ognia! Celujcie przed pojazd! O cholera, widzowie. Nie, to jest kaput! To jest kaput! Stop ostrzał! Pojazd zniszczony. Mamy to. Jakiś jeszcze ruch zauważalny w wiosce?
Neguję.
Coś jednak się porusza? Celujcie w y, trzydzieści stopni od prawego ognia.
Temu trzydzieści.
Trzy, dwa, jeden. Ognia! Patrzcie to, widzowie, to jest tutaj gdzieś, kurczę. Ale dobra, teraz poleciał ogień. Bandaż potrzebujecie, przejedziemy się do wioski.
Okej, nie ma problemu.
A, mam, mamy jakieś wozy opancerzone w okolicy?
Dowódca, widzę helikopter.
Helikopter na horyzoncie.
Helikopter.
Helikopter? O cholera, widzowie, a my nie mamy ochrony przeciwlotniczej. Gdzie jest?
Azymut czterdzieści.
O kurczę, widzowie, widzę go, widzę go. Przygotować działa. Trzy, dwa, jeden. Ognia! O cholera, widzowie. Współczuję gościowi. Ja pierdzielę, co tam się stało? Wyłączę wam jeszcze nokto. Jakiś jeszcze, jakiś jeszcze ruch widzimy.
Cel zniszczony.
Jeszcze raz możemy machnąć wioskę, więc tak. Celujcie w główny budynek, środek. Trzy, dwa, ognia! O cholera, ale pięknie to wygląda bez noktowizora. Przywieźcie A P C K tutaj do nas, poje-, pojedziemy z bandażem sprawdzić to. Okej, pilnuj ekipy całej.
Przyjął, udaje się po A P.
Jeżeli zobaczycie jakiś ruch, nie macie prawa strzelić bez, na-, bez naszego zezwolenia. Czekajcie tutaj, chłopaki. Patrzcie, jak to wygląda. Ja pierdzielę, jaka ciężka operacja wojskowa. Zdjęty jeden helikopter na naszym koncie. Jaram się fest. Moi drodzy. Dobra, powoli schodzimy z bandażem. Gdzie jest A P C?
Już jadę.
Dobra, przewieźcie ją na drogę główną do od wioski. Schodzimy z góry. Proszę, coverujcie nasze, <laughs> można powiedzieć, plecy. Jeżeli zobaczycie jakikolwiek ruch samolotu, helikoptera. Nie wiem, skąd oni mieli helikopter, ale walcie, bez ostrzeżenia. Albo z ostrzeżeniem najlepiej. Żebyście nie pomylili z nami. Okej, widzowie, słyszę jakiś helikopter? Ja to słyszałem tylko, czy nie? Nieważne. Dobra, wieź nas do wiochy!
Pakujcie się.
O kurczę, patrzcie, na czym jesteśmy, na jakim dziale operacyjnym. Sio, jak to wygląda, cholera. Sio pierdziele, ale mocne. Mogę strzelić z tego.
Uważajcie.
Że nieźle awansowałeś, co?
Ech. Dobra, wypuść nas tutaj i może jechać dalej. Wracaj do chłopaków.
Przyjął.
Broń Boże, żeby nikt nie pociągnął za spustem L R S-a.
Dowód... E, nic tu nie...
Co, nic nie ma?
E, jest dym, nic tu nie widać.
Widzimy helikopter, najprawdopodobniej się unosi.
Nie widzimy go.
E, jest w tej chwili za skałą, widzieliśmy jakieś sygnały. Tak, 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 oświetla nas, oświetla nas.
Macie nakierowany helikopter?
Słuchaj, pod górę, pod górę.
Nie możemy nakierować.
Słuchaj, schowaj się.
Cholera, bandaż mamy przerąbane. Jeżeli nie nakierują helikoptera, wystrzela nas. O ja pierdzielę, widzowie, ale grubo.
Nic nie widać przez ten dym.
Lata centralnie nad nami, ląduje na dachu! Panowie, helikopter ląduje na dachu, walcie bez... Kurczę, ostrzał, teraz! Szybko!
Nic dowódco nie widać!
Jak nic nie... Oberwał widzowie ktoś?
Masz.
Cholera, to nasi? O!
Oj, oj, oj.
Panowie, rączki, co?
Oj, chyba widzowie jesteśmy wzięci jako zakładnicy. A im zasłania dym, oni nie widzą nas totalnie w wiosce.
Szefie, nic nie widzimy.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Nie możemy nic zrobić.
Helikopter najprawdopodobniej nie został trafiony.
Musicie wynegocjować warunki naszego odbicia, jesteśmy brani jako zakładnicy.
Nie mamy szans. Nas dwóch.
Widzowie, i tym akcentem ta seria może się skończyć, więc jeżeli chcesz ją ratować, to zostaw łapę w górę, bo zobacz, kto mnie porywa. Strzelamy czy współpracujemy? Do następnego. Cześć!